O, tu jest miejsce dzików. W garnku. Słuchajcie, tej nocy dziki zaatakowały, przestraszyły dzieci na ulicy Wygoda w Wieliczce, to jest centrum Wieliczki. Też w Śledziejowicach zryły po raz kolejny posesję mieszkańcom. Ludzie się boją wieczorem wychodzić nawet przed dom, bo mogą spotkać dziki. Kilka dni temu zryły też boisko sportowe w Czarnachowicach, czyli tuż między Wieliczką a Krakowem. No a jeszcze wcześniej, jakiś miesiąc temu, zryły też posesję przy kościele w Strumianach. Także no, te dziki urzędują tutaj na okrągło. Burmistrz podjął co prawda działania jakieś tam pół roku temu. Wydano decyzję na odstrzał dwustu dzików, ale ta decyzja, odstrzał i odłowienie dwustu dzików, ale ta decyzja była, dotyczyła terenów południowych gminy Wieliczka, a nie miasta i północy Wieliczka. Tutaj też są dziki, tutaj też są problemy. Dzisiaj też interweniowałem w urzędzie w tej sprawie, zresztą już kilka miesięcy temu pisałem interpelację w tej sprawie. No ale powiem Wam szczerze, że tutaj urząd nasz gminy niewiele może, może stawiać odłownie, to jest bardzo kosztowne i to jest nieefektywne i to jest w ogóle głupie, to jest tak głupie, bo odłowionego dzika i tak trzeba uśmiercić i zutylizować. Także wydajemy dziesiątki tysięcy na jakieś utrzymanie odłowni, które są nieefektywne. No nie wiem, z tego co się dzisiaj dowiedziałem w urzędzie, no to około dziesięciu dzików w pół roku odłowiono, no przez te pół roku to się pewnie namnożyło z pięćdziesiąt tych dzików, no więc to nie jest, to jest droga donikąd, po prostu te dziki trzeba odstrzelać, no ale są głupie przepisy yy, ogólnopolskie, antyłowieckie tak zwane, zwiększono odległości od budynków, na których można polować, no i generalnie trudno jest tutaj yy, odstrzelić te dziki, to jest główny problem, który będzie narastał, jeżeli, kurczę, nie zrozumiemy, że miejsce dzika jest w garnku, a nie w miastach, na domowych posesjach, które są niszczone. Także ja apeluję też do rządzących, żeby zmienili to prawo, chociaż niech będzie ta ogólna zasada dla całej Polski, że jest sto pięćdziesiąt metrów odległości od polowań, ale w sytuacji takiej, gdzie dziki się panoszą po jakiejś dzielnicy, po jakimś rejonie, gdzie ludzie chcą wyeliminować te dziki, no to powinny być zmienione, zmniejszone te odległości, zniesione te restrykcje, żeby te dziki odstrzelić po prostu, żeby się wyniosły. No wyniosły, no wynieść je trzeba i przerobić na kiełbasę, a nie marnować mięso, to jest marnowanie jedzenia. Zabi- uśmiercanie dzików za, zastrzykiem i, i palenie ich. No przecież to jest tak głupie, to jest nie do pomyślenia jeszcze kilkadziesiąt lat temu, a teraz takie są procedury i to jest standard. No mega głupota, jestem zły, no ale apel do rządzących. Zmieńcie to.